Po przerwie na mecze reprezentacji Radomiak Radom wrócił do walki na boiskach PKO Ekstraklasy. Jego pierwszym wrześniowym rywalem była szczecińska Pogoń, czyli trzecia drużyna ligowej tabeli. W poniedziałkowy wieczór na stadionie miejskim przy ulicy Narutowicza w Radomiu stawił się komplet publiczności, który gorąco dopingował radomską drużynę. Jednak początek meczu nie ułożył się po myśli zielonych. Radomiak stracił gola już w drugiej minucie spotkania, kiedy to na listę strzelców wpisał się Piotr Parzyszek. Po stracie gola radomianie zabrali się za odrabianie strat, jednak ich próby długo nie przynosiły rezultatu. Dopiero w samej końcówce kapitalnym strzałem sprzed pola karnego popisał się Leandro, który tym samym zdobył swojego pierwszego gola w PKO Ekstraklasie. Była to bramka na wagę remisu, choć zdobycie jednego punktu nie do końca usatysfakcjonowało Dariusza Banasika, trenera Radomiaka Radom.
To moje wrażenie jest takie, że no, byliśmy zespołem lepszym, że momentami dominowaliśmy na boisku, że zespół się nie podłamał po straconej właśnie bramce w tej pierwszej minucie i nawet w pierwszej połowie stworzyliśmy sobie dwie, trzy sytuacje, z których no, powinniśmy zdobyć bramki, natomiast gdzieś ta bramka nie chciała wpaść. Dążyliśmy do tego, żeby zdobyć bramki, robiliśmy zmiany, wprowadzaliśmy kolejnych ofensywnych zawodników, no i doczekaliśmy się do tej 89 minuty, gdzie wspaniała, wspaniała akcja, wspaniała bramka Leandro jakby uwieńczyła tą naszą dobrą grę, ale tak jak powiem, że to co mówię o tym mieszanym uczuciu, że wydaje mi się, że patrząc dzisiaj na zespół Pogoni Szczecin, który przyjeżdżał tutaj w roli faworyta, nie byliśmy zespołem gorszym, ale w moim odczuciu na pewno byliśmy zespołem lepszym.
Po remisie z Pogonią Szczecin Zieloni z dorobkiem 9 punktów zajmują siódme miejsce w tabeli PKO Ekstraklasy. Radomianie ciągle mają do rozegrania zaległe spotkanie z Rakowem Częstochowa. Kolejny mecz drużyna Dariusza Banasika rozegra w najbliższą sobotę, kiedy to w Radomiu podejmie drugi w tabeli Śląsk Wrocław.